Cześć. Podsumowanie tygodnia wypada kiepsko. Prawie nic dzisiaj w tym tygodniu nie robiliśmy. Byliśmy tutaj dosłownie dwa dni tylko. Resztę żeśmy się lenili, ponieważ pogoda nie, nie dopisuje. A jak widać lekko, pewnie dostrzeżecie, stoi tam tir za nami, który zajął stodołę. Ponieważ stodoła nie jest nasza, jesteśmy do niej wpuszczani tylko jak jest wolna, możemy z niej korzystać tylko w przypadku, gdy, <clears throat> gdy właściciel jej nie użytkuje. Więc no jest taka tylko gościna. A jak pada deszcz, z racji tego, że mamy trochę prac zewnętrznych, po prostu nie chce nam się przyjeżdżać i, i kisić w środku w autobusie, bo jest dużo, dużo prac zewnętrznych, które trzeba wykonać. A jak pada, to po prostu się lenimy. W mieście nadrabiamy zaległości w lekturach. Czy ostatnio odpisywałem bardzo dużo na komentarze pod filmem Kapitana Przyczepy. Zamontowaliśmy tak naprawdę tylko obrysówki przednie, daliśmy nowe LEDowe, podłączyliśmy je, działają, przerobiliśmy instalację, bo ta co była oryginalnie to szła w bardzo skomplikowany, dziwny sposób, nie wiem dlaczego, ale szła od tyłu autobusu do przodu, tutaj górą, gdzie były te luki bagażowe. Z racji tego, że tą instalację całą wywaliliśmy, no to trzeba było zrobić instalację do obrysówek, pociągnąć nowe kable, a poszły to wziąłem z przednich lamp, z przednich po prostu świateł pozycyjnych. Pociągnąłem kabel do góry i, i tyle. Wywaliliśmy też tylną szybę. Ostatnio się skończyła karta. <laughs> Znaczy pamięć w telefonie, bo karty nie było. Dzisiaj specjalnie dla Was kartę do telefonu zainstalowałem, więc powinno być troszkę miejsca. Będziemy też ze sobą zabierać laptopa, żeby ewentualnie na bieżąco zrzucać. I co, wywaliliśmy szybę, w to miejsce wspawaliśmy, zrobiliśmy stelaż z kątowników stalowych, stelaż pod okno. Okno wstawiliśmy, osadziliśmy, opiankowaliśmy to wszystko. Teraz jest etap kładzenia mat i żywicy z zewnątrz. Od środka jeszcze nie wiem, jak to zrobimy. Pomysł pewnie jakiś przyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj jest sobota, więc jutro dzień <laughs> wolny. Ze względu na to, że robimy na wsi, nie możemy tu za bardzo się w niedzielę pałętać i robić. To jutro też będziemy się obijać. No i myślę, że od poniedziałku jak będzie fajna pogoda, no to dokończymy całą resztę. Trzeba by w końcu panele solarne zamontować, no i komin od pieca gazowego wyciągnąć ponad dach, żeby móc odpalić ciepłą wodę, sprawdzić szczelność rur, szczelność instalacji i tak dalej. No i co, dzisiaj się przejechaliśmy kawałek autobusem, no bo musieliśmy go obrócić, a na podwórku jest zbyt mało miejsca, więc trzeba i tak niestety wyjechać na ulicę, tam to zrobić, a przy okazji się przejechaliśmy kawałek.
Żeby go rozruszać, no bo jednak ponad dwa miesiące praktycznie stoi w miejscu, ruszać tylko przód i tył. No co? A, pomalowaliśmy jeszcze łazienkę na, na szybko. Łazienkę pomalowaliśmy, polakierowaliśmy lakierem jachtowym. Pierwsza warstwa, trzeba będzie to zetrzeć. Trzeba to będzie zetrzeć, zeszlifować, położyć drugą warstwę. Chcieliśmy to zrobić dziś, ale niestety ten tir, który tam stoi w stodole, uniemożliwia nam wyjęcie kompresora. Jak widzieliście na filmie kapitana przyczepy, nasz kompresor niestety nie daje rady napędzić naszej szlifierki. Tam kolega właśnie użycza mi kompresor, ale z racji tego, że nie jest duży, to nie damy rady go wyjąć, kiedy tir tam stoi. <laughs> A nie mamy tyle przewodów, żeby stamtąd, stamtąd ciągnąć to powietrze, więc musimy go sobie wyciągnąć tutaj bliżej nas. No i co? No i chyba tyle. Nie wiem. Chciałbym podziękować trzydziestu czterem osobom, które wsparły nas finansowo na platformie Zrzutka. Bardzo jest to miłe, nie spodziewaliśmy się takiego dużego odzewu. Postaramy się w jakiś sposób każdej tej osobie odwdzięczyć. Jak to zrobimy? Nie mam jeszcze pojęcia. Nic obiecać nie możemy, ale coś się, coś się wymyśli. Myślę, że jak ruszymy w objazd po Polsce, to postaramy się każdą z tych osób, albo chociaż większość tych osób odwiedzić, zaprosić do nas do kamperka na jakąś kawkę albo herbatkę. Zależy co tam, co tam będzie. Druga sprawa też targi, które miały być w Warszawie, teraz się nie odbyły, zostały przełożone na kwiecień. No nic na sto procent powiedzieć nie możemy, ale może być taka sytuacja, że na tych targach kwietniowych pojawimy się już naszym kamperkiem. Jeżeli oczywiście będziecie wy, widzowie nasi, zainteresowani spotkaniem się z nami na żywo na targach. Nie wiem, oficjalnie jeszcze żadnych informacji podać nie możemy. No i tutaj zależy od tego, czy się wyrobimy z całą budową. Bo jeżeli przyjdzie teraz duże załamanie pogody, to niestety nie mamy gdzie tego robić. Po prostu kampera porzucimy, wyjedziemy sobie bez, bez niego i wrócimy dopiero na wiosnę, jak pogoda się poprawi. No chyba że wydarzy się jakiś cud i znajdziemy dach. Dach nad, żeby go po prostu włożyć do jakiegoś dużego garażu, żeby móc swobodnie robić. No niestety tu obok jest stodoła, ale jeszcze jest zajęta. Będzie wolna dopiero prawdopodobnie od końca grudnia, początku stycznia, więc na miesiąc, dwa pewnie pracę przerwiemy. Jeżeli stodoła się zwolni, będziemy musieli tylko zrobić wjazd, bo jest w tej chwili za mały. No i wtedy będziemy można kontynuować pracę. Mówię, nic jeszcze nie wiadomo. Będzie co będzie, już się w ogóle nie spieszymy, bo z pośpiechu naprawdę nic dobrego w ogóle nas nie spotkało. Wręcz przeciwnie.
O. No co? Łazienki wam nie pokażę, bo i tak nie będzie widać. Mogę wam pokazać tylko to okno tylne. Proszę bardzo. Okno będzie tylko uchylne. Klamka typowo budowlana. <laughs> Okno będzie tylko uchylne, będzie moskitierka. I, i cóż. I tyle no. Obrysówki. Mogę wam pokazać jeszcze obrysówki. Nie wiem, czy je będzie widać. Proszę bardzo. Obrysówki na górze. Tyle co widać. I tyle. Dziękuję za uwagę. I do zobaczenia.